Siemanko, mam na imię Wiktor i to jest pierwszy odcinek z Hero Zero. I przepraszam was, że nie zrobiłem odcinka od początku, no ale niestety nie chciało mi się grać od początku, przepraszam was za to. Ale i tak nawet 80 level już wbiłem, także no też nie jest tak źle. Dobra, postaramy się kogoś zaatakować. Ale weźmiemy z rankingu kogoś sobie. Robsona patrzyłem, bo już był. Jestem za słaby na Robsona. Może nie podskakuj, synek. Dobra, zaatakuję sobie go. Wygrałem. Nie podskakuj, synek. Ma taką dziwną nazwę, że wysłowić się nie umiem. Dobra. Teraz chyba zaatakujemy sobie. Kogo by to sobie zaatakować? Jak widzicie, mam już 23 tysiące honoru, także nie mam prawie kogo już atakować. I teraz mam dla was pytanie. Czy byście mogli mi w komentarzach napisać, czy mam dobre staty? Fajnie by było, jakbyście mi napisali. Tak napiszcie mi od 0 do 10, ok? No dobra, mam nadzieję, że się zgadzacie. I po prostu napiszcie tam na przykład 5 na 10, coś w tym guście. Atakujemy sobie Narinę. Przegraliśmy z Nariną. O, szkoda. Już honorku nie mam. Prawie. Dobra, na którym jesteśmy miejscu? 1000. Aha, miałem wam powiedzieć, że jak coś, to gram na PL8, dobrze? Gram na PL8. No znowu będziemy musieli zaatakować nie podskakuj synek. No bo w końcu kogoś innego zaatakować. Synek! Będę trochę głośniej gadał, żebyście mnie w miarę słyszeli. Postaram się tak głośno gadać. To jest moja pierwsza seria, także nerwy łobowe.
Kogo bym mógł? Może Olgę 1690? Mogę zaatakować Olgę? Tak, mogę atakować Olgę. Wygrałem! Wygrałem z Olgą! Chociaż fartem nawet, ale wygrałem. I co teraz mamy porobić? No, nie zacząłem nagrywać od początku Hero. W sensie, że nie zrobiłem tak, żebym zaczął nagrywać od początku dnia, tak to bym miał wszystkiego na fulla, bym mógł sobie zrobić zadanka nadzwyczajne. No ale no niestety widzicie, byłem u kolegi i nie miałem za bardzo czasu, wiecie. No dobra, i chyba... No nie, dobra, jeszcze nie kończę, jeszcze chwilkę. Aha, miałem wam pokazać drużynę, no patrzcie. Mam taką drużynę. Chyba gadałem, ale <laughs> gram na PL8. Jakbyście chcieli mnie wyszukać, wpiszcie jojo5, a inaczej IO, IO5. Piszcie wiadomości, będę pozdrawiał każdego, kto będzie o to prosił. No dobrze, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Nagram jeszcze drugi odcinek z Hero Zero, ale to już później. Na razie.